Cześć, witam Was, z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat jednego z masterów dostępnego w grze Path of Exile. Mastera, który będzie nam towarzyszył przez część kampanii, ale przez cały endgame. Przedstawiam Wam Alvę, Master Explorer. Czym jest mechanika Incursion? O co chodzi w Temple of Atzoatl? Jak wygląda misja od Alvy? Jakie nagrody możemy wyciągnąć z tej mechaniki? Jak rozwijać pokoje? Jak odblokowywać przejścia? O tym i na wiele więcej tematów porozmawiamy w dzisiejszym materiale. Zanim jednak zacznę, zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby nie ominęły Was kolejne poradniki do gry Path of Exile, a także zapraszam Was bardzo serdecznie na transmisje na żywo, które odbywają się tutaj na YouTubie. Tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Alvę Valai, czyli tak zwaną Master Explorer, spotkamy po raz pierwszy w siódmym akcie, a raczej pod koniec siódmego aktu, na lokacji The Causeway. Alva da nam tam swoją misję, którą będziemy wykonywać już tak naprawdę przez cały endgame, która wygląda następująco. Na lokacji, na której zrespi się Incursion, czyli misja od Alvy, pojawią się trzy takie kapliczki. Jeżeli podejdziemy do tej kapliczki, Alva się pojawi obok jednej z nich, będziemy mogli z nią porozmawiać i wtedy Alva otworzy portal do przeszłości. Zanim jednak wejdziemy do portalu, możemy sobie zaplanować co nieco. Alva pokaże nam rozkład pokoi w tak zwanym Temple of Atzoatl, o którym za chwilę wam opowiem. Jak sami widzicie, jest to coś w formie piramidy z różnymi pokojami. No i właśnie portal, do którego będziemy wchodzić, prowadzi do jednego z nich. Po prawej stronie ekranu Alva pokazuje nam właśnie rozkład tego pokoju, czyli mamy tam pokazane, jak ten pokój mniej więcej wygląda oraz dwa takie specjalne znaczki, strzałka w górę i strzałki jakby zamiany. Te znaczki oznaczają dwóch architektów. Każdy z architektów ma powiedzmy jakiś inny pomysł na przeznaczenie tego pokoju. Jeżeli zabijemy jednego z tych architektów, bo możemy zabić tylko jednego z nich, wtedy pokój albo zostanie zmieniony w myśl jednego, albo w myśl drugiego architekta. Znaczek ze strzałką w górę zawsze będzie pojawiał się u góry po prawej stronie lokacji i będzie oznaczał upgrade'owanie pokoju, czyli z poziomu na przykład pierwszego do drugiego, z drugiego do trzeciego. Znaczek zamiany sprawia, że przeznaczenie pokoju całkowicie się zmienia, jednak jeżeli zamienimy pokój z poziomu drugiego, to zamienimy go na jakiś inny pokój z poziomu pierwszego. To może być na razie dosyć zawiłe, ale mam nadzieję, że to się wszystko poukłada, jak przejdziemy troszeczkę dalej. Do tego w ramach tego pokoju mamy dwa rodzaje takich kropek, kropki zielone i kropki czerwone. Jak sami możecie zobaczyć na piramidzie, mamy tam kilka różnych pokoi o różnych nazwach, które mają między sobą połączenia. Te połączenia są to przejścia do kolejnego pokoju. Niektóre pokoje są całkowicie niepołączone ze sobą. Co za tym idzie, my jako gracze musimy odblokować właśnie przejścia.
Czerwone kropki są to przejścia nieodblokowane, zielone to są te przejścia, którymi już się przejmować nie musimy, ponieważ mamy możliwość przejścia do innego pokoju właśnie z danego pokoju. Masło maślane. Żeby zamienić kropkę czerwoną na zieloną, będziemy musieli walczyć z przeciwnikami w ramach pokoju, który otworzyła nam Alva. Najczęściej żółci przeciwnicy, czyli przeciwnicy poziomu rzadkiego, będą dropić nam takie specjalne klucze, które służą właśnie do otworzenia jednych z drzwi. W ramach jednej lokacji najczęściej leci jeden klucz, natomiast może się zdarzyć, że w ramach jednego takiego pokoju, takiej mini misji od Alvy, trafią nam się dwa klucze na jednej lokacji. Przez to będziemy mogli otworzyć dwa przejścia. Należy jednak się śpieszyć i raczej mieć odpowiednio duże obrażenia, ponieważ każde wejście do takiego pokoju jest wyzwaniem czasowym. Na samym początku dostajemy tylko kilka sekund, aby wykonać swoje pierwsze akcje. Z każdym zabitym potworem ten czas będzie się nieco wydłużał. Im szybciej będziecie zabijać potwory w ramach takiego pokoju, tym więcej czasu zyskacie na otwieranie drzwi, na wybieranie wejść, czy na dotarcie do drugiej strony pomieszczenia, gdzie czeka na was więcej potworów. Im więcej potworów zabijecie, tym teoretycznie lepsze nagrody otrzymacie po wyjściu z takiej lokacji. I tak naprawdę na tym polega misja Alvy. Podchodzicie do kapliczki, gadacie z Alvą, ona pokazuje wam, jaką macie możliwość rozwoju danego pokoju, gdzie macie pozamykane, a gdzie pootwierane przejścia. Wchodzicie, zabijacie potwory, zbieracie klucze, otwieracie przejścia. I tak naprawdę to tyle. Takich triali, takich prób, takich właśnie pokoi musimy zrobić 12. Tak jak mówiłem, na jednej lokacji pojawiają się 3. Po wykonaniu wszystkich tych mini wyzwań będziemy mogli wejść do Temple of Atzoatl, czyli właśnie Alva otworzy nam 6 portali, tak jak na zwykłych mapach. Warto podkreślić 6 portali jednorazowego użytku, dzięki którym przeniesiemy się do piramidy, którą stworzyliśmy w trakcie robienia tych wszystkich misji. A dzięki nim będziemy mogli się przenieść właśnie do Temple of Atzoatl, a więc do specjalnej piramidy, którą tworzyliśmy przez te wszystkie 12 prób. W ramach jednego podejścia do Temple of Atzoatl będziemy mogli przejść przez 13 różnych pokoi, które sobie rozbudowaliśmy, wybraliśmy, o ile oczywiście odblokowaliśmy wszystkie przejścia. Poza Entrance'em i poza Apex of Atzoatl, które są lokacjami niezmiennymi, mamy nadal 11 pokoi, które możemy, tak jak mówiłem, modyfikować. Każdy z pokoi, które udało nam się zmodyfikować, poza pokojami, które są jakby takimi lokacjami bez żadnego przeznaczenia, posiadają 3 swoje poziomy trudności, oznaczone oczywiście odpowiednią rzymską cyfrą. W zależności od poziomu, taki pokój będzie dawał nam jakieś różne bonusy do całego Temple of Atzoatl, ewentualnie będzie posiadał różne nagrody czy natężenie tych nagród. O tym jeszcze sobie za chwilkę porozmawiamy. Sam entrance jest lokacją wejściową, jego akurat zmienić nie możemy, a wspomniany wcześniej ostatni pokój na samej górze, czyli Apex of Atzoatl, Jest lokacją, gdzie spotkamy bossa, jakim jest Omnitect. Omnitect jest uznawany przez wielu graczy jako boss bardzo bezużyteczny, to znaczy nie dropi on aż tak dobrych przedmiotów jak większość endgame'owych bossów ze wszystkich innych mechanik. Natomiast często zdarza mu się dropić całkiem ciekawe przedmioty, na przykład rzadkie, chociażby jedną z powiedzmy mini zalet mechaniki Incursion jest to, że istnieją mody, które możemy otrzymać tylko i wyłącznie z Temple of Atzoatl, czyli mody Incursion. Jeżeli wejdziecie sobie na stronę PoEDB, tam znajdziecie pewnie, wyszukując przedmioty, listę modyfikatorów, które znajdziecie tylko w ramach właśnie tej mechaniki. Zanim jeszcze przejdę do samego omawiania pokoi, skoro już jesteśmy przy Temple of Atzoatl, to warto by było powiedzieć o tym, jak wygląda tak naprawdę ustalanie levelu tej, nazwijmy to, endgame'owej lokacji. Tak jak mówiłem, triali mamy 12, przy czym są to mniej więcej 4 misje od Alvy. Posłużę się bardzo fajnym przykładem, który znajdziemy na wiki. Jeżeli zrobicie 3 incursion, czyli 3 te triale na levelu 72, 3 incursion na levelu 75, 3 incursion na levelu 79 i 3 incursion na levelu 80, to da wam średnio 76 poziom. Do tego poziomu dodajemy 10 leveli, czyli czysto teoretycznie daje nam to w rezultacie 86 poziom jakby lokacji, natomiast poziom lokacji jest ograniczony przez najwyższy poziom incursion, jaki robiliśmy, czyli przez poziom 80. Czyli czysto teoretycznie w ramach tego przykładu lokacja mogłaby być na powiedzmy 86 poziomie, natomiast musielibyśmy zrobić chociaż jeden incursion na levelu właśnie 86, co jest dosyć trudne do osiągnięcia. Natomiast w tym samym przykładzie, gdybyście zrobili nawet jedno incursion na mapie T16, a więc na 83 poziomie, otrzymalibyście Temple of Atzoatl na 83 poziomie. Co za tym idzie, jest to całkiem ciekawe, że możemy tak naprawdę przez większość tego incursion bezpiecznie robić sobie niższolevelowe mapki, aby na sam koniec zrobić wysokolevelową mapę na możliwie jak najwyższym poziomie, co da nam po prostu dużo wyższy level endgame'owej lokacji. W tym segmencie porozmawiamy sobie na temat incursion roomów, czyli jakie pokoje możemy natrafić. Problem jednak z omówieniem tych pokoi jest taki, że jak sami możecie zobaczyć, jest ich całkiem sporo. Dokładnie mamy łącznie 87 pokoi, z czego mamy 25 rodzajów upgrade'owalnych wariantów i 12 nieupgrade'owanych pokoi, czyli takie podstawy oraz entrance i Apex of Atzoatl. Dlatego, żeby nie namieszać wam, nie robić wam niepotrzebnie sieczki z mózgu i tłumaczyć każdy pokój, co robi, zostawię wam oczywiście tą listę, którą widzicie w tej chwili na ekranie w opisie. Będziecie mogli sobie tutaj zajrzeć. Ja tutaj bardzo uproszczę omawianie tych pokoi, wybiorę tylko te pokoje, które moim zdaniem są gdzieś tam trochę bardziej interesujące. Zanim jednak zacznę omawiać właśnie te wybrane przeze mnie pokoje, tak jak wspominałem, każdy z pokoi ma jakby trzy swoje poziomy. Tutaj mamy poziom pierwszy, Poziom drugi i poziom trzeci. Najfajniejsze nagrody zawsze znajdziemy na poziomie trzecim danego pokoju, ewentualnie bonusy, które ten pokój będzie nam dawał. Bo nawet na przykładzie Guardhouse'u, Baraków i Hall of War możemy zobaczyć, że każdy z poziomów dodaje większą ilość mobów do całego Temple of Atzoatl. Tutaj właśnie po prawej stronie możecie zobaczyć, jakie modyfikatory dają nam różne pokoje w zależności od poziomu. Natomiast w zakładce Contains znajdziecie nagrody, które występują albo w zależności od poziomów. Jeżeli mamy na przykład napisane coś takiego jak Weapons, to będziemy tam znajdować skrzynki, których ilość będzie zależała od poziomu. No i oczywiście znajdziemy także recepty, które będą pojawiały się w tych oto pokojach. Recepty do craftu, rzecz jasna. Jeżeli będzie napisane coś takiego, zresztą ten pokój akurat będę chciał omówić, no to tutaj także mamy pierwszy, drugi i trzeci poziom, ile czegoś znajdziemy w ramach danego pokoju. A więc jeszcze raz, całą tą listę znajdziecie oczywiście w opisie, będziecie mogli sobie to zobaczyć na spokojnie, a tymczasem omówmy kilka ciekawych pokoi. Pierwszym pokojem właśnie, który tutaj nam się natrafił, jest to Explosive Room, Demolition Lab oraz Shrine of Unmaking. Ten pokój z reguły nie jest tak naprawdę przydatny, jeżeli jesteście w stanie zrobić w 100% triale. Natomiast jeżeli coś pójdzie nie tak i na przykład nie odblokujecie sobie jakiegoś przejścia, bo po prostu zabrakło wam czasu, czy umarliście w trakcie robienia triali, Explosive Room i jego kolejne poziomy pozwolą wam na otworzenie zamkniętych przejść. W zależności od poziomu natrafimy na 1, 2 lub 3 Explosive Kegi, które nazywają się, zdaje się, Flash Powder Kegs. Te kegi wsadzamy po prostu w zamknięte przejście i wysadzamy ścianę, która jest zamknięta. Tego pokoju starajcie się nie odblokowywać, jeżeli nie macie żadnych problemów z robieniem mechaniki Incursion, natomiast może wam to czasami uratować skórę, jeżeli właśnie przez przypadek nawet coś wam się w tym templu zepsuje. Kolejnym bardzo ciekawym pokojem jest pokój, który dropi gemy. O ile pierwszy i drugi poziom nie jest za bardzo interesujący, bo znajdziemy tylko w nim skrzynki, które będą dropiły gemy na qualicie, wylewelowane, czy gemy walowskie, no to na trzecim poziomie, czyli na Doryani Institute, mamy tutaj coś takiego jak Lapidary Lens, który pozwala nam na double koruptowanie gemów. Działa to na tej zasadzie, jakbyście użyli jakby dwa razy Vaal Orba na zwykłym gemie. Oczywiście w normalnym przypadku jest to niemożliwe, natomiast double corrupt z Lapidary Lensa pozwala wam na dużo lepsze ulepszenie gema, albo w najgorszym przypadku dużo lepsze pogorszenie gema. Przykładowo, mając gem wylewelowany na 20 level 20 quality, używając Lapidary Lensa możecie zrobić z niego gema 21 23, czyli 21 level 23 quality, ewentualnie na przykład 21 level i wersję walowską. Używając zwykłego Vaal Orba bylibyście w stanie wbić albo 21 level, albo 23 quality, a tym możecie wylosować właśnie te dwa efekty. Kolejnym i bardzo podobnym pokojem, który jest jednocześnie chyba najbardziej pożądanym pokojem w całym Temple of Atzoatl, jest Locus of Corruption. Wszystkie te trzy pokoje, czyli Corruption Chamber, Catalyst of Corruption oraz Locus of Corruption, zmniejszają resy graczy na Temple of Atzoatl, co utrudnia nam zabawę. Natomiast na trzecim poziomie, czyli właśnie na Locus of Corruption, pojawia się specjalny Altar of Corruption, który pozwala nam na double koruptowanie itemów. Tutaj mamy wypisane efekty, jakie ten double corrupt może nam wykonać. Może zmienić nam wszystkie kolory socketów na białe, czyli na przykład jeżeli mamy jakąś 6L, możemy zrobić, że tak powiem, z niej tabula rasa ze statystykami. Altar of Corruption może dodać nam także dwa Vaal Inflict modyfikatory, czyli te, które pojawiają się nad kreską. W przypadku zwykłego Vaal Orba może nam się pojawić tylko i wyłącznie jeden, używając Altar of Corruption mogą nam się pojawić dwa, przez co item może być znacznie więcej warty, jeżeli dobrze nam to siądzie. Do tego możemy zamienić biały armor Sacrificial Garb na item unikalny, jakim jest Shadow Stitch. Bardzo ciekawy armor, który możemy zdobyć tylko i wyłącznie double koruptując właśnie tą białą bazę. Przedmiot może się także spalić, ewentualnie zamienić na przedmiot żółty, czyli przedmiot rare, który będzie miał shaperowy albo elderowy influence. W przypadku przedmiotów unikalnych jest to najczęściej efekt niepożądany, ponieważ sprawia, że jednak przedmiot nie jest już dalej unikalny. W najgorszym jednak przypadku wasz przedmiot, na którym użyjecie double corrupta, może się po prostu zniszczyć. I nie chodzi tutaj właśnie, tak jak w przypadku zwykłego Vaal Orba, na zamienienie przedmiotu na przedmiot rare. Ten przedmiot całkowicie wyparowuje. Puf, nie ma. Jednak to, co mamy tutaj przy drugiej kropce, czyli double corrupt na itemie, jest to coś, co graczy jara najbardziej. To, co może teraz powiem, jest może jakoś mało ciekawe, ale warto jest o tym wspomnieć, bo przyda nam się to trochę później, że na lokacjach takich jak Toxic Grove, Defense Research Lab, Sanctum of Immortality, Crucible of Flame, Conduit of Lightning oraz Hybrid Station Chamber dropią nam przedmioty, które właśnie są jakby w ramach Ligi Incursion, czyli tarcza, rękawiczki, maska, miecz, buty oraz pasek. Te przedmioty możemy zdobyć właśnie na trzecim poziomie tych oto lokacji, czyli te nazwy, które wymieniłem przed chwilą. I o tych przedmiotach warto będzie pamiętać jeszcze przez chwilę, ponieważ te przedmioty można jeszcze ulepszać, ale o tym zaraz Wam powiem. Ostatnim bardzo ciekawym, aczkolwiek chyba niepożądanym przez wielu graczy pokojem jest Throne of Atziri, czyli trzeci poziom pokoju Royal Meeting Room. Dlatego mówię, że jest ciekawy, ale niekoniecznie pożądany przez wszystkich, ponieważ na trzecim poziomie będziemy mogli zmierzyć się w ramach tego pokoju z Atziri, czyli jednym z endgame'owych bossów. O ile walka z samym bossem, tak można powiedzieć za darmo, wydaje się być całkiem przyjemna, o tyle Atziri jest bossem, który posiada wbudowany reflekt, przez co wiele postaci nie jest w stanie jej w ogóle robić, dlatego może się okazać, że walcząc z Atziri po prostu sami się zabijecie. Ale jest to całkiem ciekawy pokój. No i teraz przejdziemy troszeczkę wyżej, specjalnie to pominąłem, żeby zostawić to na koniec, ponieważ mamy pokój Sacrificial Chamber, Hall of Offerings oraz Apex of Ascension. Te pokoje pozwalają nam na sacrifice'owanie przedmiotów, na poświęcanie jakby przedmiotów i zamienianie ich na inne unikalne przedmioty, czy unikalne przedmioty na inne uniki. O ile Sacrificial Chamber zamienia wam po prostu unique na inny unique, który możecie zdropić ze na przykład zwykłej lokacji, ze zwykłych mapek, o tyle już na poziomie drugim dropią tak zwane League Specific Uniki, czyli na przykład Headhunter. Wrzucając na przykład jakiś toporek, jesteście w stanie zdobyć Headhuntera już od drugiego poziomu. Na pierwszym przedmiocie League Specific Uniki nie mogą się wyrolować, więc nie możecie trafić na wszystkie przedmioty jakby z puli dostępnych w PoE. Na ostatnim poziomie Apex of Ascension robi się o tyle ciekawiej, że nasze uniki będą rolowały się tylko z tej samej bazy. Czyli jeżeli wrzucicie toporek, wylosuje wam się inny toporek z puli wszystkich toporów, łącznie z tymi, które są League Specific Unikami. Jeżeli wrzucicie pasek, macie znacznie większą szansę na Headhuntera niż na poziomie drugim, bo może wam się wylosować losowy pasek. Oczywiście jeżeli chcecie poświęcić jakiś unique, pamiętajcie o tym, że to nie musi być koniecznie Leather Belt, czyli ta sama baza co na przykład Headhunter. Item class oznacza, że musi to być po prostu pasek. Może to być jakikolwiek unikalny pasek i macie zawsze szansę, że to będzie na przykład właśnie wspomniany wcześniej Headhunter. Do tego w ramach trzeciego poziomu pojawi się także specjalne okienko, do którego będziemy mogli wrzucić wiale. Wiale jest to coś, co dropi nam z ostatniego bossa Temple of Atzoatl, jakim jest Omnitect. I razem z tymi wialami wrzucamy właśnie wspomniane wcześniej przedmioty Incursion, które mają swoje wersje ulepszone. Tych wiali mamy 9. Powiem wam, że jak robiłem całkiem sporo tych Omnitechów, no to nie leciały mi one za często, więc jest to drop stosunkowo rzadki, choć nie zawsze opłacalny. Na pewno te dwie ostatnie flaszki, czyli Vial of Sacrifice oraz Vial of Ghost, będą coś warte, ponieważ ich akurat jakby ulepszone wersje unique itemów są chyba tymi najciekawszymi. Ewentualnie jeszcze Vial of Transcendence, ale tutaj już pewnie cena będzie nieco mniejsza. No jednak przejdźmy do listy przedmiotów, które możemy zrobić z naszą flaszką. Omawiał tych przedmiotów do końca nie będę, natomiast oczywiście samo działanie polega na tej zasadzie, że wrzucacie przedmiot unikalny na trzecim poziomie tej kapliczki do poświęcania, dorzucacie wiala, poświęcacie i otrzymujecie przedmiot wyjściowy. Niektóre te przedmioty są faktycznie często używane gdzieś tam w różnych buildach, na przykład Coward's Legacy, Apep Supremacy. Do buildów na przykład na Impale często używany jest Transcendent Flesh. Swoją drogą, o ile te przedmioty od butów w górę możemy zdropić ze skrzynek, to te przedmioty od Tempered Flesh w dół lecą właśnie z Omnitecha, czyli tego ostatniego bossa. Oczywiście, jak sami widzicie, za pomocą tego Vial of Transcendence możemy zamienić wszystkie te trzy jewele na ich ulepszone wersje. No i mamy jeszcze Vial of Sacrifice, który używamy z Sacrificial Heartem, zresztą bardzo fajny amulecik, ale wyjściowy przedmiot to Zerphi Heart, który daje nam Soul Eatera na 20 sekund, kiedy użyjemy Vaal Skilla.
Jest to coś, co niektórzy porównują do takiego podrabianego Headhuntera. Bardzo fajny przedmiot, naprawdę bardzo fajnie to działa. Soul Eater jest super modyfikatorem. Ogólnie co tu dużo mówić, pyszna zabawa. No i ostatnim vialem jest Vial of the Ghost, który ulepsza Soul Catchera, czyli flaszkę odpowiedzialną za Vaal Skille i wzmacniającą Vaal Skille na Soul Reapera, która bardzo fajnie ładuje nam nasze skille walowskie. W ramach jeszcze takich, powiedzmy, że informacji na temat Incursion, no to warto by było wspomnieć o tym, że niestety nie natrafiłem na żadną metodę, jak można wybierać sobie pokoje, z które chcielibyście rozwijać. Przy moich testach oraz szukając tej informacji, no mam nadzieję, że coś mnie po prostu nie ominęło. Pokoje, które trafiają nam się u Alvy, są całkowicie losowe. Czyli raz robicie na przykład pokój u góry, raz na dole, raz po prawej, po lewej, ale jest to całkowicie losowe. Co za tym idzie, niestety, jeżeli pojawi wam się pokój pierwszego poziomu, który was interesuje, nie macie gwarancji na to, że ten pokój uda wam się rozwinąć do poziomu trzeciego. Jest to całkowicie losowa rzecz. Jeżeli polujecie na jakiś pokój, jest to po prostu kwestia waszej wytrwałości albo waszego szczęścia. Samo Incursion jako tako jest mechaniką, która może być całkiem spoko dochodowa, natomiast większość graczy dosyć mocno ignoruje Temple of Atzoatl. Natomiast to, co jest warte też jakby zaznaczenia, jeżeli chodzi o tą mechanikę, to to, że mamy tam naprawdę bardzo dużo potworów, często potworów niebieskich i żółtych, które dają nam także całkiem sporo expa. Jeżeli nawet przypadkowo udało nam się odpowiednio zbudować Temple of Atzoatl, może się okazać, że nawet na bardzo, bardzo wysokich poziomach będzie opłacało wam się nawet pod kątem expa biegać tą lokację. Sam mając 93 poziom moją główną postacią, nabiłem około chyba 25 albo 30% expa, robiąc swoje Temple of Atzoatl na poziomie 83, więc naprawdę powiem wam, warto. Przy okazji zgarnąłem sobie trochę chaosków, trochę mapek, trochę jakichś ciekawych itemów. Polecam sobie popróbować. Do tego warto podkreślić, że jeżeli na przykład farmicie Delirium czy Delirium mapki, to bardzo warto jest odpalać Alwę właśnie na takich mapkach, ponieważ właśnie mechanika Alwy daje wam dostęp do bardzo dużej ilości potworów, co po prostu będzie zwiększało wasz Delirium level, czy level waszych nagród właściwie. Dlatego Alva jest super. Tymczasem to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Niby prosta mechanika, ale trochę gadania o niej jest. Mam nadzieję jednak, że ten materiał wam się przydał. No i na sam koniec chciałem podziękować jeszcze moim wspierającym. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wspieranie, niezależnie od poziomu. Na ekranie wyświetlają wam się wspierający na poziomie Minotaur, Fenix oraz Chimera. Z poziomu Fenix chciałem podziękować i pozdrowić Banego, Baltiego 390 oraz ICQ. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i pozdrawiam. I specjalne podziękowania dla KRZ, WDZ, Lansina oraz Belaluta. Dziękuję, że wspieracie mnie na najwyższym poziomie, naprawdę wiele to dla mnie znaczy i ciepło pozdrawiam. Tymczasem to tyle. Dzięki raz jeszcze za oglądanie tego filmu, widzimy się na live'ach i w kolejnych poradnikach. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Mówił do Was DDras. Na razie.